Jego świadectwo jest dla mnie osobiście poruszające, bo przeżył dużo. Jego życie to jest życie, którym można byłoby napisać kilka scenariuszy, jak sądzę, filmów sensacyjnych. Otarł się o różne bardzo, bardzo trudne rzeczy. Niektóre z nich my to tylko w telewizji słyszymy. I otarł się o śmierć, otarł się o różne rzeczy trudne. I dzisiaj to, że jest między nami, że żyje i że Pan go odnalazł i że trzymał go przez cały ten czas w swoich rękach, już dla mnie jest cudem. Chciałbym, żebyśmy posłuchali tego, co nam powie, co nam opowie i niech to będzie dla nas refleksją i powodem do tego, żeby Bogu oddać chwałę za to, że jest wierny do końca. Piotrze, zapraszam Ciebie.
Będzie ciężko. Nie umiem mówić do mikrofonu. Po raz pierwszy mi się to zdarza. Jeśli nie pójdzie tak, jak powinno, to wybaczcie. Witam was, drodzy bracia i siostry, w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pokój Boży wam. Chciałem, zanim przejdę do mojego świadectwa, króciutko się z wami pomodlić. Bardzo mnie poruszyło świadectwo tutaj siostry. Pochylcie na chwileczkę głowy swoje. Wszechmogący Boże, drogi Ojcze, przed Twoimi dziećmi stojąc, pragnę złożyć świadectwo i prosić Cię, niech Twoja ręka spocznie na mnie. Uciekałem przed Tobą 20 lat. Jednak upomniałeś się o mnie i proszę Cię, żeby każde słowo, które powiem, mogło być wypełnione Twoim świętym duchem i trafić do serc, które być może jeszcze są na drodze ucieczki. W imieniu Jezusa. Amen. Cóż, jak na debiut, to trochę późno. Jestem pod 50. Gdzieś straciłem kilkadziesiąt lat. I z jednej strony będzie to świadectwo dziękczynienia tego, że stoję tu przed wami cały i żywy, a z drugiej strony być może są osoby, dla których będzie to jakaś przestroga i wskazówka do tego, żeby przynajmniej uczyć się na cudzych błędach, bo na swoich bardzo boli.
Będę mówił o pewnych rzeczach, które są mało wiarygodne, ale są prawdziwe. I nie jestem kaznodzieją i pewnie już nigdy nie będę, bo wiecie, nie da się nadrobić pewnych rzeczy, jak się przetrwoniło niezbędny do tego czas. Ale przede wszystkim usługując w kościołach naszych, na konferencjach, dzielę się krótkim świadectwem, refleksją tego, że na dzień dzisiejszy Bóg jest obecny w moim życiu. Mam tego niezbite dowody, również mało wiarygodne, ale bardzo autentyczne i prawdziwe. Drodzy, i choć nie lubię takich stwierdzeń, tak samo jak wasz pastor, ale jest to dla mnie ogromnym przywilejem stać przed wami. Wasz pastor ma uzasadnione to stwierdzenie, jak przyjeżdża do nas do zboru, a ja wam chcę powiedzieć, dlaczego moje stwierdzenie jest również uzasadnione. Ponieważ przed 30 laty mieszkałem w Nowym Sączu. Mieszkałem w Nowym Sączu na tak zwanym piekiełku. Nie jest to zbyt dobre określenie, jak na kościół, ale tak się nazywało to osiedle potocznie. I szlifowałem bezbożnym życiem ulice tego miasta. Stąd też poszedłem do wojska. Tu byłem po raz pierwszy aresztowany przez policję jako 18-latek za ciężkie pobicie z możliwością otrzymania, czy z perspektywą otrzymania kary 10 lat pozbawienia wolności. Młodzi ludzie, miałem zaledwie 18 lat. Gdyby nie łaska Boża, długo bym siedział. Powiem tylko bardzo krótko. Bardzo błagałem Boga o łaskę. Nie byłem za bardzo winny. Zaatakowało mnie trzech ludzi. Niestety zmiana była taka, że postawiono mi takie właśnie ciężkie zarzuty. Po nocy spędzonej na tak zwanym dołku zmienił się tylko dyżurujący policjant. Spojrzał na mnie i powiedział: rozumiem, że się broniłeś, jesteś wolny. Oczywiście deklarowałem Bogu wierność, życie pobożne, ale życie wypisało jeszcze wiele innych scenariuszy. O tym powiem chwilę później. Jeszcze kilka słów. Natomiast z waszym pastorem, tak jak powiedział, znamy się ponad 25 lat. I kiedy przedwczoraj i wczoraj przygotowywałem się do tej usługi, robiłem sobie notatki, z których korzystam. Po rozmowie z pastorem był późny wieczór, usnąłem i przyśnił mi się sen. Chciałbym wam go opowiedzieć. Nie mam proroczych snów, niemniej jednak w mojej ocenie ten sen jest znamienny.
Przyjechałem, bo pastor mnie prosił, opowiadam sen. 10 minut wcześniej wszedłem na salę i zobaczyłem bardzo mało ludzi. Ucieszyłem się, myślę sobie, będę miał mniejszy stres, mam dużą tremę. Jak jest mało ludzi, moje wystąpienie będzie łatwiejsze. I tak siedząc, nabożeństwo się rozpoczęło, a wasz pastor chodził, ustawiał, dopilnowywał i ludzi się nachodziło i nachodziło, przychodziło coraz więcej. Sala wypełniła się, a wasz pastor siedział jakby tak z boku i cały czas kontrolował to nabożeństwo, cały czas patrzył na przebieg. I w końcu brakło miejsca i, że tak zademonstruję, sala była w kształcie litery U, skończyło się miejsce, wziął pastor Jacek tą kazalnicę i wystawił ją na zewnątrz, jakby na ulicę. I z tej ulicy dalej głosił, a sala była pełna. Jak znam brata Jacka, to ma do tego drużynę dobrą do głoszenia. Niemniej jednak odniosłem wrażenie, że były momenty, w których był sam. I często jest tak, że zbór ma kilkaset osób i czasem pastor bywa samotny. Może to przemyślcie, może się zastanówcie, może to nie jest akurat to miejsce, ale z takim snem was, drodzy, zostawiam. Głosił z ulicy do ludzi, którzy byli pod dachem i sala była pełna. Dobrze, co do mnie, to żeby ułatwić niektórym moje rozpoznanie, jestem synem pastora Budzyniaka, którego pewnie znacie. Tak jak powiedziałem, jestem pod 50 i mam dwoje dzieci, trudnego 19-latka i piękną, małą, 5-letnią dziewczynkę. I choć przez te lata szukałem i uciekałem, szukałem innego szczęścia, mając takiego ojca i taką rodzinę, Bóg w drastyczny sposób upomniał się o mnie. W waszym areszcie śledczym przez te lata siedziałem nowosądeckim 3 razy. Od kilku do kilkunastu dni. Wiem, że nie ma się czym chwalić, ale to jest po prostu świadectwo. Dlaczego mówię, że jest ono wyjątkowe i wspomniał o tym pastor? 3 razy schodziłem z tego świata, jeśli chodzi o moje życie. Jednak Pan Bóg mnie zachował. 3 razy było bardzo dramatycznie, uczestniczyłem w różnych rzeczach, a jednak stoję przed wami żywy, cały i zdrowy. I pewnego razu, jadąc do Warszawy w doborowym, w cudzysłowie, towarzystwie, w obecności mnóstwo, mnóstwo rozmów telefonicznych, łamiąc wszystkie przepisy, korzystając z immunitetu międzynarodowej policji, Bóg powiedział: Piotrze, dość. Zostałem w Warszawie aresztowany w bardzo brutalny sposób. Policja tamtejsza się naglądała filmów dość dużo. Z pistoletem do głowy zostałem doprowadzony na komisariat z moją grupą przyjaciół z zarzutami na 8 lat. Nic nie zrobiłem. Pojechałem do banku po kredyt, dawałem 1000% zastawu. Kochani, było bardzo ciężko. Pamiętam kolor betonowej celi w butelkowym, takim zielonym kolorze. Było bardzo ciężko. O szczegółach może innym razem. Natomiast chcę wam powiedzieć, że to była właśnie zbawienna chwila w moim życiu. Jak się zacisnęły kajdanki na moich rękach, zrozumiałem wtedy w 100%, dlaczego tak się stało, choć nie byłem winny. I tak gwoli ścisłości i informacji, nie jestem karany. Mam czystą kartotekę. Za każdym razem w moim życiu, kiedy próbowałem uciekać od Boga, znalazłem się w jakimś nieodpowiednim towarzystwie i nieodpowiednim miejscu i byłem aresztowany 7 razy. Raz, mogę powiedzieć śmiało, za drugim razem miałem winę, ale tak jak powiedziałem, nie jestem karany. To też jest ogromna łaska Boża. Nie wiem dlaczego, ale w pewnym momencie 3 lata temu dostałem proroctwo na konferencji chrześcijańskiej w Kutnie i chciałbym dwa słowa o nim powiedzieć. Bóg powiedział do mnie wtedy tak. Szukałem Cię i znalazłem. Widzę Twoje pragnienie służenia mnie. Twoją całą przeszłość przekuję na swoją chwałę i poślę Cię do ludzi, którzy jeszcze nie poznali, jakim jestem dobrym Bogiem. Oczywiście to już jest na mojej nowej drodze życia. 9 lat podążam w sposób jak tylko mogę, dobry i pozytywny za Panem Bogiem. Służę w Kościele, tak jak powiedziałem, czym mogę i jak mogę z moją rodziną. Choć przeżywamy naprawdę ciężkie chwile i poprzez to aresztowanie ostatnie 9 lat temu jestem bankrutem, ale nie życiowym. Życiowym bankrutem to byłem, jak miałem pieniądze. Taka jest ocena mojej sytuacji, według mnie mojej sytuacji. Zmagam się w sądach, byłem ponad 50 razy, bronię się przed długami, wygrywam sprawy nie do wygrania, a przegrywam sprawy nie do przegrania.
I drodzy, chciałem wam zaprezentować, jak w zasadzie powinno wyglądać nawrócenie w takim pokazie z wojska. Bo to jest tak, kiedyś mieliśmy takie kazanie, wy na pewno je znacie, od brata Kusiona na temat Egiptu. Tam jest Egipt, a tam jest Królestwo Boże. Więc skoro podążamy w tym kierunku, to nawrócenie jest w oryginale zawrócenie. Tak się oryginał tłumaczy. Więc to zawrócenie wygląda mniej więcej w taki sposób, że zawracamy w 180 stopni w tamtą stronę. Jeśli zawrócimy 230 albo 120, mamy tą możliwość oglądać się za tym Egiptem. I bardzo często to robimy. Nie ma takiej decyzji w naszym życiu, która po prostu mówi tak, idę za tobą, cokolwiek by się nie stało. Powiedziałem 9 lat temu w tej celi butelkowej, tak, idę za tobą, cokolwiek by się stało. I powiem wam, nie jest łatwo. Czasami padamy na twarz, błagamy Boga o ulgę, ale jest coś, czego już nam nikt nie odbierze, zwłaszcza mnie. Źródła wody żywej, pewności zbawienia, pokoju w sercu. Na dowód tego pokoju w sercu powiem wam coś parę lat temu. 3 lata temu straciłem bardzo dobrą pracę i zadałem Bogu pytanie, ponieważ zasłabłem. Zasłabłem, karetka mnie zabrała na sygnale do szpitala. Straciłem pracę i pytałem Boga, dlaczego? Dlaczego straciłem dobrą pracę, robiłem niezłą karierę w nowym życiu, wszystko na legalu. Odpowiedź przyszła 3 tygodnie temu, po 3,5 roku. Wszyscy moi koledzy i wszyscy szefowie siedzą. Jaki zatem wniosek? Wniosek taki. Nigdy nie stawiaj znaku zapytania, Piotr, gdzie Bóg postawił kropkę. Weźcie sobie to do serca. Nie zadawajcie znaków zapytania. Odpowiedź może trwać długo, trwała 3,5 roku, ale dzisiaj głaszczę moją córeczkę, śpię spokojnie, nie martwię się o tym, że rano o 6 zapuka ceboś, powie, pan pozwoli z nami, ma pan coś z tym wspólnego. Wiecie, bo to jest taka wielka różnica między człowiekiem a Bogiem. Człowiek mówi, Boże pokaż, ja tobie zaufam, a Bóg mówi, zaufaj, a ja ci pokażę. To taka nasza natura. I teraz już kończąc, chciałem takie ostatnie przesłanie. Bardzo mi leżą na sercu ludzie młodzi. Ci, którzy myślą, że dęby powyrywają w tym świecie. Ci, którzy myślą, że cokolwiek osiągną. Ja tam byłem. Tam nie ma nic. Tam są produkty diabła, które uwodzą. To są tombaki, podróby, nic nie warte falsyfikaty. To wszystko jest ułudą do tego, żeby doprowadzić nas na dno. Niestety przykro, Nie chwalę się tym, ale na tym dnie byłem, a może nawet się w nie wwierciłem i nie szczycę się tym, szczycę się moim ojcem, tatusiem, który uratował mnie i mimo tego, że 3 razy byłem jedną nogą po tamtej stronie, to dzisiaj w imieniu Jezusa mogę do was mówić i być może komuś dać małą przestrogę. Błagam was, młodzi ludzie w średnim wieku, może ci starsi już nie mają takich kręconych myśli. Nie uciekajcie przed Bogiem, bo nie uciekniecie. Nie uciekniecie. 20 lat uciekałem i Bogu dzięki nie udało mi się. Może nie śpisz po nocach, może masz jakieś kłopoty, może się znalazłeś w miejscu, w którym nigdy nie chciałeś się znaleźć. Jeśli tak jest, to jest dobre miejsce. To Pan Bóg puka do twoich drzwi. Dla Boga żaden problem nie jest za duży i żaden szczegół nie jest za mały. Bóg interesuje się każdą dziedziną naszego życia. Wiem to, że przyjdzie taki czas, ale Jego czas, nie moje życzenie, że rozwiąże wszystkie moje problemy, bo brakuje jeszcze tylko 1,5 roku, żebym został uniewinniony z tej sprawy zadla przedawnienia. Tak długo to się ciągnie i nie umiem wam tego wytłumaczyć, za długo by to trwało. Ktoś powie, fajnie się gada, ale ja mam takie problemy, że co on tam mówi? Drogi bracie, droga siostro, młody człowieku, zapraszam na Batorego 114. Mam dowody, dokumenty takie, które są niewiarygodne, ale są faktem. Są faktem. Zapraszam. Powiem ci, jak życie wygląda od tej brudnej strony i nie dotykaj, nie kosztuj, nie próbuj, bo to jest bardzo niebezpieczne. Tak jak pastor powiedział, mógłbym swoim życiem napisać kilka scenariuszy do różnych filmów, ale tak jak powiedziałem, szczycę się Bogiem. Drogi przyjacielu, powierz Panu drogę swoją, zaufaj, a On wszystko dobrze uczyni. Tam jest Egipt, tam jest Królestwo Boże. Jedna obietnica Boża nie jest warta tego zapachu czosnku, cebuli, o której mówi Biblia i czasem za nim tęsknimy. Pytam dlaczego. Siebie już pytać nie muszę, bo Bóg się o mnie upomniał. Ale Biblia nie gwarantuje, że jeszcze raz to zrobi. Gwarantuje nam, że za czasów naszego życia mamy szansę, ale nie mówi nam, że się jutro obudzimy. Tego nam nie gwarantuje. Więc Biblia od okładki do okładki daje rady, jak szerokim łukiem ominąć ulicę Egiptu. Informuje nas o Bożej woli, a Jego wola jest zawsze doskonała, szyta na miarę, dostosowana do unikalnej istoty, jaką każdy z nas stanowi. Niewątpliwie. Jezus rzekł: jam zwyciężył świat, ufajcie. Dziękuję za uwagę.